Ło!
Ej.
Plecy! On mi da!
Plecy, plecy, plecy.
Plecy.
Leży! Idę po Ace'a! Digla!
Go dawać go tam.
Tak jest!
No.
Jest! Brawo!
Downa mam, nie trafię.
Nie no, brat.
<laughs> Ej, patrz coś w plecy.
Palimy, najdujemy.
No chłop leży!
Ja patrzę plecy. Nice.
Nice.
Easy. Chłop nie wie, co się dzieje.
Easy.
Nice.
Lol. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi w niesamowitym materiale wraz z ekipą wspierającej Habi Składu. Zagramy przez cały mecz z oczywiście Digli. Siemaneczko, wariaci, elo.
Elo, elo.
Siema.
Siemano, siemano.
Siemaneczko. Hejka, hejka. Ej, jest do... góra, tam. On ma pięć H P.
Ała.
Góra, góra, no.
A ja mam osiem.
Nice.
Nice.
Nudziara. O, idzie. Majker i Nudziara. Ej, za side'em.
Oj. Będę arabeska, arabeska.
Ała.
Na głowę.
Arabeska.
Leży. Idę po niego. Idziemy.
Dawać go tam.
Plantuję.
Ale za, zaraz go zjemy. One ammo. Dobra. Lecę po niego.
Aj.
Le brawo. Brawo, Majker.
Dawaj go.
Ej, czy wragi masz? Halo.
Hm.
Słuchajcie, jak, jak chcecie, to trzymajcie Digla, bo ostatnio, jak sami wiecie, co kupiłem. No, nie kosztowało złotówki, ale trochę goldzisza. Wydaje mi się, że całkiem fajnie pasuje do rękawiczek. A wy, a wy w ogóle jakie macie Digle?
No.
Skiny czy coś?
Nie, ja mam coś fioletowego.
No, Venatora mam za stówkę.
O.
Też.
Ty jeden do C T, jeden do Tero, nie?
I tam.
Majker, idzie ci pomóc! Majker, biegnę do ciebie, synu! A ty jesteś tutaj, elo. O Jezus, dobra, lewo. A twoje prawo.
Ja żyję?
Res.
Elo.
<laughs> Gonią Hebiego.
Dawaj, Habi, easy clash, easy clash.
No robię, proste.
No nie.
A!
No prawie.
Aj.
Ej, ja myślałem, że on dostał głowę.
Prawie, prawie.
Ej, ale wiecie co? Ostatnio po tej aktualizacji taki chód jest dziwny, nie? Mi się w ogóle te guziki nie, nie
Tak.
No.
podobają.
Mhm.
Na początku było spoko, ale teraz to, to nie siedzi.
Mhm.
Granat się rzuca pod siebie, ja pół H P tracę.
No ta, ta.
Tak, no.
No, <laughs> bez...
Tak.
Tak, granaty pod siebie to jest najgorsze, co zrobili.
Ja to jestem w ogóle w szoku. Ja sobie myślałem, może to da się jakoś zmienić, ale nie ma bata.
Ja na przykład mam tak, że nie widzę tego, napisów, kto kogo zabił na telefonie.
Ja też. Bo ty, bo ty masz za tym, za mapą, nie?
No.
No nie.
No. Ja, ja, ja mam po prawej na górze, ale to na iPadzie.
Dwóch na longu.
Iduję.
Aj. Nie mam digla. Yy, konektor jeden, arabeska. Mam jest pięćdziesiąt arabeska.
Leży.
Brawo.
Nice! O, tam
Skanuję.
Kurde.
chłopaki to cisną.
Ojeny, te smoki.
Ja idę na site na A.
Wkurzają, wkurzają. Musimy pakę odzyskać.
Będą pilnować paki chyba.
Skanuję.
Skanuję.
Gdzie?
Wjeżdżamy?
A, id- idę po niego.
Wjeżdżamy na grubo.
Idę.
Leży.
Brawo, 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 dawaj.
Brawo.
Gdzie last? Gdzie last?
Nie wiem.
Gdzie ostatni?
Plecy, plecy.
Aj, plecy, plecy.
Plecy.
Plecy, plecy, plecy.
Jakie mam nejdy?
Dawać go tam.
Paką rzuciłem. Dawaj, splantuj, co?
Plantuję.
Plantuj, plantuj, dawaj, Maker.
Pole tańczą, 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 tańczą.
Najgorsza pozycja forever. O.
Może z pleców zejść.
Łatwo. I mam do was pytanie. Słuchajcie, od kiedy subujecie kanał?
Tego się nie da policzyć.
Ale zadałeś pytanie.
Ale, no, no, no ja wiem, że już Nudziarka tutaj piętnaście tysięcy razy odpowiada na to
Ja nie pamiętam już.
Z dwa lata?
pytanie.
<laughs>
Flash.
Ale Feniks na przykład nie odpowiadał, no.
Ja z dwa lata.
Myślę, myślę, myślę. Tak z półtora roku.
Ło, długo. Bardzo długo.
O, leżę.
Ja tutaj o, daję wam smoka, żeby was nie zabili. I dawać. Lecimy. Let's go husaria.
Nie, niech jed, jeden może, nie wiem, stoi na...
Plecy.
Zostanie na A?
Czysto? Na tym.
Ja mam pakę. Nie mogę.
Ty, no B czyściutkie.
Ja patrzę smoka.
Ej, dajcie mi tutaj boosta. Ty, Beges, dawaj boosta przy oknie. Kucaj. Ty. Dawaj, o tu.
Ktoś idzie, ktoś idzie.
O, ta.
Nice.
Easy.
Plecy, ale mi dał.
Dawaj, dawaj.
Z digla.
Leży. Brawo.
Na longu jest.
Plecy.
Łatwo, jeszcze C T.
Wstajcie.
O,
Leży.
Nice.
Brawo.
pięknie.
Ale porobiliśmy.
Super.
Ale my jesteśmy mocni. Habi Scott top.
Polska górą.
Dobra, to
Kurde,
Easy peasy.
Deagle może da mi szczęście.
każdy kupował Digla, a tu się okazuje, że Habi rozdaje.
Ładny digielek. Rush B, albo nie.
No tak, tak trochę.
Paka niech idzie A. Paka A, niech reszta idzie B.
Ej, Majker.
To idzie tutaj.
To jest nasza taktyka.
Co?
Majker, ty musisz powiedzieć widzom, co ty wygrałeś ostatnio.
Nie. A, no. Gold Passa wygrałem.
Chłop.
Bardzo się cieszę.
Nie no, kto, kto gra z P dziewięćdziesiąt?
<laughs> O nie! Aj.
Dojechali mnie.
Flashuję.
Majker się zbiera po mnie ten lód. <laughs>
<laughs>
Kto gra w ogóle z P dziewięćdziesiąt na początku rundy?
Ej, Feniks, po lewej masz. O, bo dawaj!
O kurde, husaria do boli.
Dawaj z kosy.
Nie, chodź tu. A i P dziewięćdziesiąt podniosłem.
Aj!
Kurczę.
Majker, są twoi. Nice.
Oj.
Tamten ma pięćdziesiąt chyba.
<laughs>
Jeszcze jeden.
Nie.
Nie no.
A, to było za mocne, to było za mocne.
Dziarkę.
Windows. Największy bug jest też taki, że ten, że jak się strzela, to nieraz yy, celownikiem się nie da ruszać.
Aj, tak, oj. Racja.
Tak, tak, tak.
Dobra, idziemy pomóc, Feniks, dawaj.
Mogę. Minus sześćdziesiąt.
Ej, teraz, ej, teraz tak
Nie, nie, nie,
Idziemy, idziemy.
miałem przed chwilą.
idź tam. Ja przytrzymam.
Dobra, chłop mówi, że przytrzyma. Zaufajmy mu.
Chodzą tam.
Od B jeden.
No nie zginę od razu, ale dobra. No właśnie.
Trzeka, trzeka.
Dobra, to wchodź, wchodź z plantem na C T może, co?
Leży.
Brawo.
To jest dobre, zajście od tyłu.
Oj, dojechał.
Idę pomóc, idę pomóc.
Chłopie, nie.
Nie no.
Czekajcie tam.
Defuzują, defuzują, defuzują.
Fe, fe, Feniks paka na C T.
Od razu.
Nice.
Od razu szybko idź.
Plecy.
Nie.
Pak.
Feniks, ty idziesz na,
Na desek
Nie wziąłem nie wziąłem
na B.
zostawiają.
grenade'ów. No to już.
Coś na blisko.
Biało mam. A gdzieś leży.
Ej, tutaj trzech jest.
Idziemy na B.
Są.
Oni są wszyscy A.
Ta!
Wjeżdżają, A,
Nie.
Leży raz.
wjeżdżają na grubo A.
Mid.
<laughs> Leci.
A jeszcze zero.
Vegas poleciał.
Sam, sam zostałem, kurde, na trójkę.
Jej.
Res.
Jeszcze z pleców mi zasz zaszedł.
Aj.
Dobra, niedziarka, robisz klacza.
Wyczekaj, wyczekaj.
Dawaj.
Z pleców może być, z pleców może być.
Kur...
Nie.
A Boże, on nie
Aj.
Aj.
dostał.
Straj.
Nice try. Kurde, ej, no ten challenge nie jest łatwy, wam powiem.
Straj.
Zrobimy takiego boosta, jak się idzie na A, za chwilę wam pokażę na mapie, bo tak no nie mogę, tylko musimy podejść pod to A trochę. Zrobimy tutaj takiego boosta, dwóch będzie na dole, trzech będzie na górze. O tutaj, o tutaj, o, o tutaj zróbmy. Stańcie.
Dobra.
No i wejdźcie na górę. Okej.
Skak wskakujcie.
A few moments later.
O, jestem. Elo. Dobra. Ej, patrz coś w plecy.
Palimy, znajdujemy.
No chłop leży.
Ja patrzę plecy.
Zabiłem go.
Nice.
Nice.
Easy. Chłop nie wie, co się dzieje.
Nice.
Lol. Na blisko.
Kolejny.
O nie.
Dobra, spadł.
Palimy
Ucieka
Palą nas, palą nas.
się.
uciekajcie. Plecy. On mi da.
Plecy.
Plecy, plecy.
Leży. Idę po Ace'a. Po Ace'a z Digla.
Nie, zabiorę ci Habi.
Pa. Czwarty.
Dobra, zostawcie mu, zostawcie mu, zostawcie mu.
A.
Niech zrobi ace'a.
pięćdziesiąt dziewięć dostałem. Minus pięćdziesiąt dziewięć ma.
Proszę ja. O Jezu.
Chodź tutaj. Ace Digla.
Dawać go, dawać go coś.
Tak jest.
No nie, no.
No.
Jest! Brawo!
Brawo,
Jazda.
Chciałem z kosy go zabić.
Habi.
Ale widzieliście co kurde tam ten busik dziesięć na dziesięć.
Ej, Habi w ogóle można z kosy zabić, czy tylko Digle?
No oczy, oczywiście, że można, słuchaj, dajesz mu kosę w żebra i chłop leży.
Dobra, dawajcie to samo.
No, dokładnie.
<laughs> Dobrze, dobrze.
Samo to samo.
Dawać to samo.
Dobra, dawaj. O tutaj chodźcie. Ej guys, chodźcie trochę do tyłu. A dobra, możemy tutaj zrobić. Essa. O nie, podejrzewałem.
No to się...
Celują. Zaja do boju.
Patrzę mida. Leży, leży mid.
Flesza mam.
Mida idzie.
Znajduj.
Znajdę zabiłem.
Na, na blisko wam podchodzi.
Gdzie?
Tam.
O pole, co to za flash?
Ma, za skrzynką po lewej.
O tutaj jest. A blisko.
Plecy?
Jest.
Co, od mida?
Leży.
Plecy był ktoś.
Od mida?
Słyszałem kroki.
Nie wiem. Ty chodźcie po, pod B, co? Bo jest trzy na jeden, gościu jest chyba na A. Na C to idzie.
Do I D B.
Chłopa pięćdziesiąt, nie?
Land.
Dostał. Habi dostał. On ma
Z kosy dawaj.
Dobra, dobra, czekajcie.
chyba jest.
Kosy dawaj.
Flesza daję.
A? Dawaj go, Habi.
Chyba nie dostał.
Zostawcie Habiemu kosę.
Nie, nie, zabijcie. Brawo, Michael!
Kosa. Nice.
Nice.
Słuchaj, Feniks, bo ty jesteś od ty, ty jesteś Feniks od niedawna w Habi Składzie.
No Jezu, najgorzej.
Jak ci się podoba tutaj w ogóle?
No słuchaj, Habi, no na pewno jak dołączyłem, no to wiesz, u, ucieszony strasznie, bo nigdy nie byłem w takim większym składzie. Zawsze tam, tam jakiś, wiesz, wie, wieśniacz, wieśniackie można powiedzieć, składy, a tutaj taki, taki potężniejszy.
<laughs> No proste, że tak. Habi Skład nawet na Happy Cupie grał.
Poczekaj,
Midzio
No a
O,
leży.
jak?
dokładnie.
Feniks. Czy ja przez, przez przypadek ciebie nie dodałem?
Majker tam coś, coś strzelał.
To mi się tutaj podoba.
Co ja?
Przecież przy... Tfu,
Idę
A wchodzą?
tfu.
plecy.
Znajduję.
Ciebie kiedyś przez przypadek dodałem i później kazałem komuś usunąć. Ciebie.
Właśnie, bo ja trzy razy już byłem w tym Habi składzie i trzy razy le...
Właśnie.
mnie wyrzucono.
Short.
Taki ob...
No bo ja ciebie przez przypadek
Leży jeden?
Leży.
dodałem, kazałem Habiemu.
Leży.
Nice.
Nie wiem, co się dalej stało.
Easy. Ale wy, my wygrywamy ten mecz z, z tymi dealami, słuchajcie.
No widzisz, Habi skład.
To trzeba dwa razy zagrać.
No bo my Habi potężni.
Habi najlepszy.
Habi potęga, Habi składu.
Nie no, to jest potęga Habi Składu, dokładnie, tutaj kolega fajnie mówi.
Habi rzuć digla.
Słuchaj, no jak, jakbyś miał osiemnaście plus, to bym ci nawet mógł tutaj polać jakiegoś tymbarka, no ale wiesz.
<laughs>
A tak w ciemno ile obstawiasz, ile mam lat?
A ja bym, a ja bym wolał czterdziestkę czystą.
Chłop ma piętnaście, ten, piętnaście lat, czterdzieści czystą. <laughs> Jazda.
Ej, bo oni B wchodzą.
Leży.
Wizu, nie
Paka mit, paka
B.
rozpędzaj się tak, kurde.
mit.
Rush B.
Ej, dobra, idziemy, idziemy.
B, B, B. Raszują B.
Dobra, to już.
Majker.
Jak tak mówisz
jeden sześćdziesiąt pięć jest.
Wjeżdżajcie tam.
Habi, to wolę chyba małpkę.
Ma, <laughs> nie, no dobra, chłopiec niezły.
Nice.
Dobra, znajdujemy.
Ja nie mogę się ruszyć.
Aj. Dobra.
Leży.
Dawać ich tam.
Skierowane w Habiego.
Nice.
Habi, dawaj kosę. Na lasta.
Easy boy.
Ninja Defuse.
Nice.
Defuzuj, defuzuj.
Easy. Easy boy.
Plecy mam.
O nie!
Dobra.
No chłop w szoku.
Jak zostanie nam ostatni, to dawajcie wszyscy tylko kosę.
Wstawa.
Młody, to masz takie pomysły z beczki, ale są śmieszne. Ło!
Je, bo ja jestem śmieszny. Ale najdę dostał. Co ja, co ja dzisiaj robię?
Tutaj są chłopaki.
Jak ja najdy rzucam?
Arabeska idzie.
Ty, aha. sześć H P, ja uciekam.
Arabeska dead.
Elo. Mam sześć H P. Ale jakoś, jakoś...
Tam idzie, moi drodzy.
Dobra, mój drogi. Bardzo ładnie, info.
Kosę mi dał. pięćdziesiąt dwa jest. pięćdziesiąt dwa minus.
Da, dawaj go tam. Zjedz go normalnie w tej dziupli. Au! No nie!
Nice.
Fajnie, tak?
Mida jeszcze jest.
Las został, las został. Pamiętajcie, kosa.
Gdzie, gdzie kosa, to jest odcinek tylko Digle.
Long.
Poczekaj, poczekaj, zostaw go.
Dawaj go, dawaj go.
Nice.
No i nice, easy.
Nice.
Defuj, defuj.
Mówiłem, że kosa.
Ej, słuchaj, Natalka, co się tam z tobą dzieje? trzy osiem, halo, brak formy? Mało grasz?
Fabi,
Właśnie, brak
Nie
przecież ja zabiłam
formy.
odzywa też.
trzy osoby z Digla. To jest dużo. <laughs>
Nie no, nudziarka, nudziarka jest dobra, tylko dzisiaj nie grała.
Okej. Mid paka.
Mida.
Leży, paka.
Mid, mid, uważa.
Dobra,
Nice.
Paczka leży.
pilnujemy paki.
Aha.
Wszyscy przy pace.
Pilnujmy paki, no.
Wszyscy przy pace, dawajcie.
Aj! Jest kolega. We wnęce.
Majker jest.
Aj.
Mike lewa.
Minus pięćdziesiąt siedem.
Downa mam, nie trafię.
Nie no, brat.
No nie, on mi się obraca. Wszyscy A idą, czterech tu jest na A.
Ej, dobra, wiecie jaki jest, wiecie jaki jest plus?
Przyjmij da. Ty mid jeden.
No ale już leży.
Brawo.
Majker po tym happy cupie to jakieś supermocy masz.
C T. Wjeżdża tu, wjeżdża tu.
Dobra, lecę w side.
Leży, leży, leży.
Elo.
Arabeska.
Siedzę w side'zie.
O Jezu, Jezus.
Siedzę w side'zie, elo. Gdzie są goście? Gdzie są goście?
Majker, Boże.
Co tam się dzieje?
Nie wierzę. Spadki F P S-ów.
C T weszedł.
O nie! Prawa.
Brawo.
Majker.
Nice.
Majker Bogu. Daj autograf.
To ta forma.
Daj autograf Bogu.
<laughs> Majker biegł z kosą za kimś.
<laughs> Majker, nie trafiłeś nikogo?
Boże.
Bo chłop za mną lata, ja się obracałem, on <laughs> za mną cały czas, nie?
To było w tej arabesce.
Biało mam.
Jezu.
Boże.
O, wow, wow.
Co tu się dzieje?
Chłopaku, do spania idziesz. Dobra, nie ma mnie. Mam piętnaście H P. Ty, od longa jeszcze.
Ej.
O kurde, wszedł. Wszedł, zabiłam.
Nice.
Dobra, robicie to.
Idę pomóc.
Re, jeden mit może iść.
Jeszcze na, na blisko jest, na blisko na dole jest.
No mit.
Boże, od mida przyszedł.
Arabeska. Znajduję arabeskę.
Jest tam gościu.
Ostatni.
Brawo!
Nice!
Brawo.
Slowa ma.
Brawo!
Nice. Brawo, brawo.
Habi skład. On zawsze wygrywa. Elo.
Nie no, Mike, ja pierwszy oczywiście, na jak...
Dokładnie.
Mhm.
No, Ma- Majker top.
Nudziarka, nudziarka cztery cztery jedenaście, brawo.
Ty ile plus? O!
dwadzieścia.
dwadzieścia na plus.
Ja jestem dumny z was, moi drodzy. Zagraliśmy piękny mecz. A wam przed ekranami bardzo dziękujemy za ten mecz. Żebyście grali, wygrywali. No i oczywiście się mocno trzymali. Też wam dziękuję wam. Trzymajcie się i hejka.